Problemy w Polsce to jest tylko język i problemy z dokumentami, no to oczywiście, kiedy zaczęła się wojna, to ja czuła się taką apatię. I na przykład, kiedy jeszcze była w Ukrainie, zawsze leżała w swoim pokoju i nic nie robiła. Ale kiedy ja przyjechała do Polski, to miała takie źle myśli. Na przykład wszystko doszło nawet do myśli o samobójstwie, ale ja to od razu bo przybrała, bo ja rozumiem, że to tylko takie problemy, jakie jest w jednym czasu, a dalej będzie wszystko dobrze. I tak było, bo kiedy tak był jeden miesiąc, jak już w Polsce, to już tak zaczęła rozumieć, że w Polsce takie większe perspektywy. Trochę boję się takich otworzyć przed społeczeństwem, bo bardzo boję się krytyki. Tak, to jest moja słabość. Kiedy jestem w społeczeństwie, chcę tak być wesołą i nie taka jak z multfilmu Trolli. Zawsze, zawsze radość, zawsze tam śpiewać, tańczyć, ale nigdy, no, zawsze bez smutku.
Czekaj, to może powiem o mojej jakby historii coming out.
Dobra, historia.
Ogólnie to zacząłem podejrzewać, że nie jestem hetero jakoś koło wieku 11 albo 12 lat. I nie wiem, jakoś zawsze miałem odczucie, że jestem jakoś inny od większości chłopców, ale nigdy nie wiedziałem, co to jest. Nie chciałem tego zaakceptować, bo chciałem lubić dziewczyny bardzo, bo chciałem wpasować się. Szczerze, to głównie jak jestem gdzieś na dworze wokół ludzi, no to głównie objawia się to w formie dziwnych <laughs> spojrzeń od ludzi. Nie wiem, może mi się tylko wydaje, ale no widzę, jak się ludzie patrzą, a szczególnie jak mam przy sobie coś tęczowego. <laughs> No, ale no i jeszcze ubieram się w sposób taki Czasami dosyć niezbyt męski. <laughs> Ktoś z mojej klasy, jak po prostu rozmawiałem na grupie klasowej, to jeden gość, jak ja się odezwałem, to jeden gość po prostu <laughs> zaczął mi grozić i brzmi to bardzo głupio i było to głupie według mnie. Jak raz podszedłem na taki obóz w wakacje, to poznałem tam dużo, tam było pełno osób LGBT i jak miałem okazję poznać ich i właśnie być w takim środowisku, gdzie wiedziałem, że nie będę oceniany za bycie sobą, to właśnie wtedy jakby zaakceptowałem to, że jestem gejem i że lubię tylko chłopców.
O moich tikach.
Tak.
Więc generalnie zaczęły się one, kiedy miałam 6 lat. I jestem w 99% przekonana, że są one powodem rozwodu moich rodziców. To nie jest tak, że jakoś mega mi się naprzykrzały w życiu. Oczywiście były jakieś... Powodowały sytuacje dla mnie niekomfortowe. Szczególnie w szkole podstawowej mojej pierwszej, kiedy to zaczęły się one, nie znałam totalnie diagnozy, nie wiedziałam, co to jest, było to dla mnie totalna nowość. I moi rodzice bardzo spierali się z tym, co to może być. Bardzo to na mnie wpłynęło, bo sama nie wiedziałam, co mam z tym zrobić, jak mam się w tej sytuacji zachować. No i pojawiły się jeszcze problemy ze strony rówieśników, czyli jakieś tam drobne przyśmiewki, które sprawiły, że stałam się osobą bardzo w sumie zamkniętą w sobie. Nie odczuwałam potrzeby przebywania z ludźmi, dlatego że chciałam uniknąć sytuacji, w których byłby poruszany temat tych tików. I z czasem, kiedy już dostałam diagnozę od neurologa, że są to tiki, na początek w ogóle byłam przekonana, że wmawiam to sobie, ze względu na mojego ojca, który bardzo często mówił, że to udaje. <laughs> I więc po rozwodzie moich rodziców, właściwie od maleńkości, u mnie te problemy narastały tak trochę w ciszy, bo na początek było to coś takiego, że Starałam się dogodzić obu stronom i nigdy nie starałam się dogodzić sobie. Zawsze, odkąd byłam naprawdę bardzo mała, zawsze starałam się i sprawić przyjemność i mojemu tacie, i mojej mamie. Co było bardzo trudne z racji takiej, że no moi rodzice <laughs> nie mieli ze sobą dobrych relacji nawet po rozwodzie, co zresztą mnie jakoś szczerze nie dziwi, ale sprawiło to, że już teraz, kiedy jestem starsza, nie potrafię zadbać o siebie.
Nazywam się Maksymilian Świątkowski, mam 17 lat i reżyseruję ten film. 17 lat. No, boję się wielu rzeczy, szczególnie w kontekście sztuki, że film mi nie wyjdzie, że tracę potencjał albo że się za mało przykładam, to tak. Na przykład teraz tak mam. Przyjaciół mam mało, więc no, nie pomaga mi to. Nie wiem czemu, odstraszam chyba od siebie ludzi, albo nie wiem, czy coś jest, ciągle się zastanawiam, czy coś jest ze mną nie tak, czy z ludźmi jest nie tak. Denerwuje mnie to, że pomimo tego, że mam co jeść, gdzie mieszkać, dalej cierpię. To straszne. Ja nie wiem, w sensie, na jakim świecie żyjemy, że każdy, ale to każdy cierpi i to bardzo. Dość śmieszą mnie dorośli, którzy umniejszają nastolatkom ich problemów. No wiadomo, że dorośli też mają swoje problemy, ale nawet jak na pierwszy rzut oka te dziecięce, nastoletnie są mniejsze, to jednak są ważne. I takie umniejszanie jest jak dla mnie skandaliczne i wynika po prostu z ignorancji jakiejś, no głównie z ignorancji. Na koniec powiem coś mądrego. Zawsze są smutki, ale jest też radość i dla tej radości warto żyć. Sam siebie okłamuję w tym momencie. Myślę, że to dobre na koniec. Siu.